Skąd w ogóle pomysł, aby reprezentować nasz kraj na Eurowizji? No bo słyszałam, e, że jest taka możliwość i być może będziecie chciały wziąć udział w preselekcjach.
Tak naprawdę myśmy, pisząc utwór El Complemento, miały różne pomysły i tak naprawdę one się rodziły jedno po drugim. No, miło byłoby, gdyby się udało. Jest to jednak utwór po hiszpańsku, więc gdzieś tam nie nastawiamy się na to, że, że, że nie nastawiamy się na nic, ani na tak, ani na nie. Robimy swoje, przed nami koncerty, przed nami wiele wyzwań muzycznych i, i aktorskich. Jeżeli to się uda, będzie nam bardzo miło i będziemy też zaskoczone. Jeżeli nie, no to mamy też dużo innych pomysłów, które na pewno będziemy starać się rozwijać.
Zresztą my też jesteśmy na tyle otwarte i myślę też odważne, bo nie oszukujmy się, jednak em, reprezentowanie Polski w ogóle, bycie reprezentantem na Eurowizji jest ogromną odpowiedzialnością, e, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No dobrze, to w takim razie trzymamy bardzo mocno kciuki. A którego na przykład e, z reprezentantów cenicie najbardziej?
Wiesz co, no my byłyśmy dość blisko w momencie, kiedy Magdalena Tul reprezentowała nasz kraj i w związku z tym, że my się znamy bardzo dobrze prywatnie, to rzeczywiście od niej zaczerpnęłyśmy najwięcej informacji. Tak naprawdę każdy nasz kraj reprezentował na swój sposób i uważam, że ocena kogokolwiek jest tutaj naprawdę zbędna, a wręcz niedorzeczna, bo myślę, że każdy zrobił to najlepiej jak mógł, jak potrafił. Natomiast rzeczywiście Magda swoim doświadczeniem bardzo mocno się z nami nim podzieliła. W związku z tym, tak jak mówię, my się na nic nie nastawiamy. <laughs>